Nasz kraj jest naprawdę dobrze scyfryzowany. Jest serwis gov.pl.
Mhm.
Jest to serwis, w którym, uwaga, można zgłosić zbycie pojazdu w ciągu, to jest mój przykład, kiedy sobie to przeklikałem, 10-15 minut.
Czyli odjeżdża nowy właściciel samochodem i wtedy odpalamy go.
Tak jest dokładnie. Ja mam przed sobą druk umowy, robię zdjęcie. Nie skan, robię zdjęcie swoim telefonem. Nie szukam żadnych drukarek, żadnych takich rzeczy. Robię zdjęcie swoim telefonem, loguję się na gov.pl, wybieram sobie opcję zgłoszenie zbycia pojazdu, wpisuję podstawowe informacje, zresztą po zalogowaniu się, jak dobrze wiemy, ja jestem zautentykowany, tak?
Mhm.
Profilem zaufanym czy bankowością elektroniczną i tak dalej, i tak dalej. Znamy te metody logowania. W związku z tym większość rzeczy się podstawia. Załączam zdjęcie umowy, koniec. Mało tego, dostaję potwierdzenie na maila, zachowuję sobie. Mam elektroniczne EPO, elektroniczne poświadczenie odbioru. Wykonałem swój obowiązek. To jest jeden. Znaczy ty wykonałeś, bo mówimy o tobie. To jest jeden obowiązek. I drugi, co drodzy Państwo, zajmuje nam łącznie, nie przekroczymy godziny. Bierzesz tę umowę, w sensie zdjęcie tej umowy, wysyłasz do ubezpieczyciela, u którego miałeś pojazd i mówisz, słuchajcie, z dniem dzisiejszym takim, takim, zbyłem taki i taki pojazd, numer polisy, jeśli jej nie pamiętasz, to podajesz dane pojazdu. Dziękuję, czuję się zwolniony z obowiązku informacyjnego, bo właśnie was poinformowałem.